Dzisiaj jest taka pogoda, Adam znowu, Adam nadal na feriach u babci, ale ja właśnie jestem tutaj autem, już podjechałam. Właśnie dopiero teraz was puściłam, bo jest dzisiaj dwudziesty luty, piątek, dzisiaj jest piątunio. I ja po prostu <clears throat> jestem w kurce, upada deszcz, ale właśnie chciałam, wymyśliłam takie coś, że tu właśnie muszę mi, żeby, i, ojeju, i Adamowi zrobić taką, takie coś, że jak na przykład stanie się coś złego na Brookhaven, wiecie o co chodzi. Jakiś duch, no nie duch, w sensie, wiecie, jakieś, nie wiem, trzęsienia czy coś, to musimy mieć jakąś kryjówkę. I dlatego ja tu znam taką kryjówkę jedną. Tylko nie pamiętam właśnie, gdzie tu się szło, ale wiem, że teraz się zobaczyłam, bo tu właśnie już próbowałam, ale właśnie teraz was włączyłam i tu. Ale tutaj gdzieś była ta kryjówka, słuchajcie, i patrzcie, dzięki, dzięki, dzięki. I tu była ta gdzieś kryjówka i muszę... <clears throat> Łe, mam grypę. Zrobić tutaj łóżko. O. I zobaczcie, bo tutaj właśnie mam pomysł, żeby iść do tej kryjówki. Tylko ja nie wiem, gdzie ona jest. Tak mi się wydaje, że ona... Już chyba wiem, gdzie jest. Tylko czekajcie, muszę tutaj... O, łe. Macie dala. Spadliśmy. Nie wiem, czy tak w prawdziwym życiu będzie dało. Pojedziemy sobie na tym, tej desce. Bo mi się już nie chce iść. Zobaczcie sobie. Podświetlimy latarką. <clears throat> Ja chyba już wiem, gdzie to łóżko zrobić. Tylko że nie ma pewności. Ale chyba wiem, gdzie. Dlatego taki wam zrobię odcinek z sekretami. Będę pokazywać sekrety na Brookhaven, ale na razie to ja właśnie pokazuję tą bazę. Nie wiem, gdzie to było. Wyszłyśmy? Nie, dobra. Musi zrobić takie, wiecie, łóżko. No właśnie, ja bym chciała tu iść, ale nie wiem jak. Sobie nie wiem jak, ale mam chyba już też trochę taki pomysł, bo ja nie chcę tak ciągle tak spadać, bo wiecie, będę musiała ciągle tam płynąć, dlatego ja sobie to poszukam i, i, i was dołączę. Właśnie jeszcze tutaj jadę, bo tutaj jest długo, żeby dojechać. Więc ja szukam tego miejsca, bo ja wiem, że tutaj nie. Gdzie to musi być gdzieś wyżej. Okej, to... Mm, okej. Już wiem. Wiem. Witam, jesteśmy z powrotem nawet już tutaj. <clears throat> Już wiem, gdzie to jest i już musimy... Czekajcie, od nowa weźmiemy sobie latarkę i kubek, i yy, łóżko, w sensie, nie kubek, łóżko.
I musimy iść, ale oby na, wiecie, żadne takie przypadki na Brookhaven się nie przydarzyły, że wiecie, jakieś zombie i typy czy coś, dlatego wątpię, ale jak takie przypadki, przypadki będą, no to niestety, ale to słabo. Tylko musimy tu sobie postawić sobie łóżko chyba. I tu czekajcie, muszę teraz sobie tak. Jesteśmy o tutaj. Ale czekajcie, bo teraz muszę jeszcze wrócić i sobie zrobię screenka telefonem, tak, żeby pamiętać, że tutaj jest ta nasza kryjówka, bo ja może zapomnę jeszcze. A Adam na pewno lubi takie fajne rzeczy, dlatego pewno będzie się cieszył. Dobra. I tu mamy taki ten, no czekajcie, usunę to łóżko. <clears throat> Tu mamy jakby taką mm, bazę, tak? Tylko ta baza jest trochę taka nie taka, bo tu ktoś może, bo tu możemy spaść. Tylko sobie musimy ją ozdobić propsami. Oczywiście wiem, bo jak wyjdę z serwera i wejdę jeszcze raz, to nie będzie już tej bazy, bo wiemy co będzie, dlatego będziemy budować od nowa. Ale ja sobie najpierw zrobię taki plan, że zobaczę, jak to będzie wyglądać. Musimy wyrównać ściany. Ściany. Ojej, nie chcę dwóch. Jakby takie, nie? Żeby było tu klimacik. Nie? Musimy mieć równo wszystko, żeby, tylko żeby nikt tutaj nie spadł. No nie, dlatego musimy wyrównać ścianę, bo jak ktoś nam tutaj spadnie, na przykład Adam nam tu spadnie, albo ja, to lepiej nie mówmy co będzie, bo po prostu lecimy, a, a ja nie chcę tak, więc przesuniemy sobie to tak do krawędzi. O, zobaczcie, jest tu pięknie. I sobie jeszcze przesuniemy, tu sobie jeszcze zrobimy ściankę um, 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 tutaj, ale zobaczcie, bo tu nie możemy tego ogrodzić ogólnie. A czy możemy? Czekajcie. Gdzie, bo, bo tu mamy, ale tu nie mamy. Tylko do tego sobie weźmiemy taką. Sobie weźmiemy taką. Wiem, że to będzie przeszkadzać trochę, ale musimy tak ją tutaj wpiąć, zobaczcie. Ale musimy tak równo to zrobić. Zobaczcie, jak to teraz ładnie wygląda. Nie, że jesteśmy tutaj tak ogrodzeni, poczekajcie. Widzicie? Jesteśmy ogrodzeni. Mm, dlatego ja sobie tu postawiam jeszcze taką. Nie, bo my robiliśmy te, to taką.
Ale myślę, że to będzie równe, czy nie? Czekajcie, muszę zobaczyć, czy ta ściana jest równa, obym tutaj tylko nie spadła. Wiem, że to nieprawdziwe. Poczekajcie. Myślę, że to jest równo i nikt tutaj nie spadnie. Raczej jakby nie, w sensie nie spadniemy my. Na pewno nie będzie takiego wypadku, mam nadzieję, że wiecie, na przykład jakieś przyjdą potwory, na przykład... No wiecie, o co chodzi. Ojejciu, bo to jest taka, na przykład, nie wiem, wampiry, albo jakieś babajagie, czy babajagie, czy jakieś zombie, wiecie, o co chodzi. Bo jak taki ktoś nam przyjdzie, to ja trochę będę nieszczęśliwa z tą myślą i dlatego robię nam bazę, żeby te potwory, czy co to tam będzie, się do nas nie dostało. Po prostu one nie mogą się do nas dostać, nie? One nie mogą. One nie mogą się do nas dostać. Tylko to wyrównujemy. Jest dobrze. Gitos. Gitos papieripos. Jest dobrze, tylko tu mi to przeszkadza, ale jak mamy tak żyć, no to niestety pff, niestety musimy przetrwać, niestety. Fajnie, że właśnie są takie te mury, bo wiecie, można tutaj przeogrodzić um, na przykład właśnie o takie rzeczy. Nie wiem, bo to jakby nie przeogrodzi, ale po prostu fajnie, że to będzie tak widać, nie? Że to jest w zabudowie i wtedy każdy może mieć. Ej, żeby ja tu zaraz nie spadła, widzowie. Jak spadnę, to po prostu nie jesteście tutaj ze mną, ale musicie dzwonić na pogotowie, po prostu musicie, bo jak nie zadzwonicie, to będę tam leżała i Adaś i babcia się będą martwić. Czemu nie dzwonię w ogóle, bo ja jestem taką dzwoniarą. Jeżeli Adam ma dziś jechać, to ja, to ja muszę, to ja muszę, ja muszę mieć do tego kogoś numer, jeśli chodzi o coś, więc ja sobie tutaj zrobię te ściany i do was wrócę. Zobaczcie, tak zaogrodziłam tutaj i jesteśmy, myślę, że jesteśmy, będziemy bezpieczni. Okej, muszę zrobić jeszcze jakieś dekoracje, lampki i różne takie te pierdołki. Tylko tu myślę, że lampki z boku się przydadzą. Tylko zaraz, zaraz wrócę, tylko te lampki poustawiam. Na razie tutaj tak wszędzie postawiłam lampki, teraz dekoracje. Postanowiłam, że jakieś łóżka tu nam się przydadzą.
Słuchajcie, to teraz, teraz właśnie kończę, bo robię teraz drugą część. Widzimy się w drugiej części. Pa!